Cześć! Dzisiaj mam dla Was test na żywo. Rzadko takie filmy pojawiają się na moim kanale, ale pomyślałam, że dzisiaj zrobię test na żywo tego tuszu, dlatego że za niedługo, w sumie za parę dni zaczynają się te promocje minus 50, minus 49% w Rossmannie, a dokładnie chyba od 20 kwietnia. I pomyślałam, że przetestuję dla Was tą maskarę. To jest Max Factor Voluptuous False Lash Effect. I zaraz Wam pokażę, jak wyglądało moje pierwsze wrażenie, jak wygląda ten tusz na rzęsach. Oczywiście mam go dzisiaj teraz, w tym momencie. I pokażę Wam też w ciągu dnia, jak on się sprawdza. Idę dzisiaj też na siłownię, więc tam też go przetestuję. I jak wiecie, Max Factor, więc to nie jest tania maskara, ona pewnie kosztuje około 40-50 zł. Jest jej tutaj 13 ml, więc dosyć sporo. Szczoteczka jest olbrzymia i od razu już teraz mogę Wam powiedzieć, jeżeli macie mniejsze oczy albo nawet tak jak ja, to pomalowanie dolnych rzęs wiąże się z cudem. Ja musiałam użyć innej szczoteczki, bo po prostu się nie dało. Ale więcej dowiecie się później, więc jeżeli jesteście zainteresowani tą maskarą, chcecie zobaczyć, czy się sprawdza, czy warto ją kupić na tej promocji w Rossmannie, czy na przykład pójść na tą bezpieczną drogę i kupić tą maskarę, czyli L'Oreal Volume Million Lashes So Couture, to oglądajcie dalej. Dobra, to dzisiaj, tak jak już właśnie mówiłam, testujemy ten tusz, to jest Max Factor Voluptuous False Lash Effect. I otwieramy. Wow! Widzicie, jaka to jest wielka szczota w porównaniu do mojego oka? Dobra, już się boję. Ale standardowo wezmę sobie chusteczkę i wytrę nadmiar tuszu, bo dopiero go otworzyłam, więc on na pewno jest świeży, na pewno jest mokry i na pewno jest bardzo dużo tuszu na tej szczoteczce. A nie, wcale nie ma aż tak dużo. No dobra, zobaczymy. I nie mam nic na rzęsach, nie mam żadnej odżywki, nie używałam też zalotki, bo chcę, żeby to był jak najbardziej taki prawdziwy efekt. Plus użyję tyle tuszu, żeby uzyskać jak najfajniejszy efekt, więc pewnie będę miała całe brudne powieki, ale to nie o to chodzi, więc zaczynam tuszować. Ta to jest szczoteczka taka bardziej plastikowa, więc ona nie ma naturalnego włosia. I ja w sumie nie wiem, jakie włosie lubię bardziej, czy lubię właśnie takie bardziej sztuczne, czy prawdziwe, to znaczy, czy takie, wiecie, włoski, czy plastikowe. No nie wiem, nie mam jakoś zdania. Ale wiem na pewno, że ta szczoteczka nie jest fajna, przynajmniej dla mnie, bo aż takich dużych nie lubię, bo wiem, jeżeli zrobię sobie normalny makijaż, że będzie bardzo mi ciężko pomalować rzęsy i nie ubrudzić sobie powieki.
Jak na razie wydaje mi się, że daje taki bardzo naturalny i delikatny efekt. Dlatego spróbuję coś tutaj więcej podziałać. Dobra, nałożę teraz na dolne rzęsy. Kurczę, tutaj teraz to już serio nie wiem, jak to zrobić, żeby nie pobrudzić sobie całej powieki. No tu jest bardzo ciężko. Nie, na pewno do dolnych rzęs ona się nie nadaje i pewnie robiłabym tak, że wiecie, zrobię tak. Wezmę po prostu taką zwykłą szczoteczkę i nałożę tak, bo no po prostu się nie da. Okej, zmyłam ten tusz, który miałam na powiekach i muszę wam powiedzieć, że mówiłam wam, że nie skleja tych rzęs, ale jakoś nie podoba mi się ten efekt w ogóle. Zresztą widzicie, tak wygląda niepomalowane oko. Coś tu mam. A tak wygląda pomalowane. Szczerze, tak średnio mi się to podoba, no ale dobra. Nałożę ten tusz też na drugie oko i zaraz wracam. Dobra, wyszłam właśnie z siłowni, więc jak mówiłam, jak wyjdę, to pokażę wam, jak wyglądają moje rzęsy, więc tak wyglądają.
Większe
Nie odbiły się. Nie, tusz się nie odbił, więc spoko. Co jeszcze w ogóle o moich rzęsach?
Pokaż. Ładne, ale masz takie oddzielone i długie.
Takie pajączki.
No.
Nie podoba ci się to, ale uważasz, że miewałam ładniejsze rzęsy?
Nie no. Chyba tak.
Też mi się tak wydaje. No niby faktycznie nie wyglądają tak źle, ale tak średnio. Okej, wróciłam na takie ostateczne podsumowanie. Jak widzicie, już jest ciemno na dworze i światełka teraz robią klimat. W końcu widać, jak one naprawdę wyglądają. A ja właśnie chciałam przyjść tak ostatni raz już i powiedzieć wam, co myślę o tym tuszu, jak on się sprawdził, jak on teraz wygląda, bo zaraz wam pokażę. I teraz tak, wiecie co, wezmę sobie lusterko, żebym widziała. I to, co mi się, może najpierw zacznę właśnie od plusów. To, co mi się podoba w nim, to to, że właśnie byłam na siłowni i nic się z nim nie stało. Czasami ten tusz z L'Oreala lubi się odbijać tutaj na powiece i to muszę pilnować. Natomiast z tym tuszem nic się nie stało, a też miałam dzisiaj intensywny trening, więc to na pewno będzie plus. A minus jest taki, że po prostu nie podoba mi się efekt na tych rzęsach, bo on daje taki właśnie efekt pajęczych nóżek, to też zresztą Alan zauważył, jak słyszałyście wcześniej. To, co jest też fajne, to to, że utrzymuje się długo, wygląda tak samo, jak wyglądał rano, więc to też jest na pewno plus. Ale wydaje mi się, że nie jest kompletnie wart swojej ceny, że są na rynku tusze, które są o wiele tańsze, a dają o wiele lepszy efekt, jak przykładowo ten z Miss Sporty żółty, tylko że na przykład po nim mi zaczęły wypadać rzęsy.
Który jeszcze lubiłam? Lubię ten z Eveline Volume Celebrities. I jeszcze jakiś tańszy tusz pamiętam, że lubiłam, ale teraz już nie pamiętam jaki, bo teraz cały czas używam tego L'Oreala, jako że na tej promocji w Rossmannie można go dorwać dosyć tanio, bo już za 20 chyba jakoś parę złotych. Więc na pewno bym odpuściła, nie kupię go ponownie i też na pewno nie będę go używać samego, jak już to właśnie będę go mieszać albo z tym L'Orealem, albo z... Mam jeszcze, w tym momencie mam otwarte dwa tusze, czyli ten L'Oreal Mega Voluminous Manga i ten Voluminous Lashes So Couture, więc średnio, ale dajcie mi znać, czy wy go używaliście, jeżeli tak, to co o nim sądzicie. I czy chcecie więcej tuszy, recenzji tuszy, bo na przykład właśnie chcę Wam jeszcze pokazać, mam na przykład tusz do przetestowania, czekajcie, gdzie on jest? Co ja z nim zrobiłam? O, tu jest. Mam na przykład do przetestowania, jeszcze go nie używałam, tusz Marc Jacobs, który nazywa się Velvet Noir Major Volume Mascara i on wygląda tak, właśnie też ostatnio go dostałam, więc dajcie znać, czy chcielibyście recenzję tego tuszu. No ale to bym odpuściła. Dajcie mi też znać, czy podobał Wam się ten film. Jeżeli tak, to poproszę kciuki w górę i piszcie. Dzięki bardzo, bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!